Czyli co, Revo, ty już nie planujesz zrobić w takim razie filmu?
No chyba nie ma sensu, no bo jak wszystko się tutaj odnieśliśmy, no to w sensie też ja nie chcę na siłę tego kręcić, po prostu bardziej zakładałem, że na przykład Borys, no szczególnie patrząc tam po komentarzach pod filmem, że raczej będzie mocno się gdzieś tam upierał przy swoim zdaniu, natomiast tutaj już tak było, wiesz, bardziej dyplomatycznie to wszystko, bo w komentarzach jak tam zajrzysz, to tak jest, wiesz, raczej
No, myślę, że tak, myślę, że tak. Mhm. A to ja nie patrzyłem aż w komentarze tak głęboko.
no.
No dobra. Ale jak ty się ogólnie czujesz z tym, że niszczę ci content? Bo ty content opierałeś na właśnie skamach i dropshippingach, a teraz tego będzie mniej, tak mi się wydaje. Więc odbieram, chleb ci zabieram.
Nie, wiesz co, znaczy w ogóle to też warto wyjaśnić, że ja nigdy nie miałem jakby od początku planu, że ja będę o takich rzeczach nagrywał, nie? Ja po prostu chciałem nagrywać komentary, jak widziałeś te pierwsze filmy, to chyba zaczęło się od tego, że omawiałem twoją dramę z w ogóle Poland, nie? To gdzieś tam akurat to było niedługo po tym, jak zmieniłem content na kanale. Natomiast pierwszym filmem, który gdzieś tam sprawił, że w tym kierunku poszedłem, no to był ten o Dubielu i zegarkach, bo pamiętam, że też to na wykop trafiło i nawet tam na główną, nie? Z płomieniem wleciało, z tego co pamiętam.
Mhm.
I od tego filmu się zaczęło, że zacząłem te sprawy badać, no i się zrobił potem straszny młyn, bo jak co influencera jakiegoś dodawałem na Instagramie, żeby śledzić, no to wiesz, to nagrywałem stories co chwila jakieś z reklamą takiego czy innego produktu i od tamtej pory minęło trochę czasu, no i tego jest zdecydowanie mniej, więc miałem świadomość, że ta tendencja będzie, wiesz, spadała. No wiadomo, że jak się włączyli jeszcze inni twórcy, no to to nastało dużo, dużo, dużo szybciej. Także ja nie mam z tym w ogóle problemu, po prostu teraz też poruszam trochę inne tematy i wydaje mi się, że też trochę grubsze tematy, takie bardziej złożone, bo ogólnie jara mnie takie grzebanie, wiesz, w tego typu rzeczach, a ludzie podsyłają mi mnóstwo kontentu, jeszcze takiego bardziej, wiesz, insiderskiego, nie?
Tak, mi też podsyłałem. Będziesz robił o włosach albo o Metinie?
Z tym Metinem to na pewno napiszę do Nitro, to wiesz, chciałem go zapytać, bo dużo osób, wiesz, gdzieś tam pytało o to, bo jedna sprawa, która, nie wiem, czy to ci umknęło jakoś, czy już nie chciałeś się o to dopytywać, bo Nitro tam w pewnym momencie powiedział coś takiego, że on chciał się skontaktować z tą firmą, żeby kupić licencję, nie? Żeby mógł tę grę mieć na serwerze.
No.
No więc sugerowanie, że on ma świadomość, że jakby powinien mieć jakąś licencję w związku z tym, skoro chciał coś takiego nabyć, czyli jakby logiczny wniosek jest taki, że skoro nie ma tej licencji, to jakby co, no, że nie może tego robić. I ludzie mi też cały czas spamowali na czacie, że te wszystkie serwery prywatne Metina są po prostu nielegalne, bo bazują na kradzionym kodzie. I że ta firma z Niemiec...
Tak, jak właśnie to im mówiłem, bo tutaj zarzucał mu ten na S taki chłopak. I w pewnym momencie Nitro odbił argument, że on też to robił. Oni chyba wszyscy to robią. Ja uważam, że no też, że jest to nielegalne, ale potem ta firma ma to gdzieś i w ogóle tego nie ściga.
Znaczy z tego, co mi ludzie wysyłali, wiesz, ja mówię, nie badałem tego tematu, bazuję tylko na informacjach, które dostałem od ludzi, to wysyłali mi do artykułów nawet z polskich serwisów o grach o tym, że na przykład w Niemczech ta firma jednak chyba nawet sądownie blokowała, wiesz, tylko te największe serwery, wiesz, nie bawią się w jakieś tam mniejsze i tak dalej, bo w życiu by nie byli w stanie tego zrobić, tylko zajmowali się takimi największymi graczami na rynku i po prostu nawet tam były jakieś, wiesz, kary rzędu setek tysięcy euro za to i zamykali te serwery.
Aha, no z tego co wiem, to oni właśnie banują, Metin banuje na YouTube'a, jak są jakieś takie odcinki o Metinie, więc niby coś z tym robią. No nie wiem, jak uważam, że warto zbadać, więc jak ty to badasz, to git. A włosami też się będzie zajmował, czy to Konopski robi? I...
Wiesz co, nie wiem, do tego tematu włosów w ogóle nie siadałem jeszcze, byłem tam w jakichś relacjach oznaczany i tak dalej, żebym to sprawdził, wiesz, no temat jest o tyle chwytliwy, że gdzieś zahacza o Wersow, nie, no umówmy się.
No tak. Właśnie mi już dlatego tak niedobrze jest ruszać tego tematu, bo zaraz będzie, że o, Wersow zrobiła włosy, to ty już atakujesz tam, gdzie robi salon fryzjerski, nie? Już ludzie powiedzą, że mi totalnie odjebało, więc ja bym wolał, żeby to ktoś inny zrobił.
Znaczy, tam podobno były też jakieś inne influencerki, ja wiesz, ja naprawdę tego nie sprawdzałem, z tego co dzisiaj Konopski w tych swoich newsach tam mówił, ale to nie wiem, on coś chyba mówi, że jak jakieś łapki wbiją, to ruszy ten temat, bo tego jest bardzo dużo i pytał, czy ludzie by chcieli, także nie wiem, ja nie wiem, czy będę tym się zajmował na ten moment, bo też nie chciałbym właśnie jakoś strasznie jeszcze siedzieć na tym kontencie związanym z ekipą, no bo ludzie teraz strasznie chcą, wiesz, krwi, nie? Już każdy element tam dostaje, tak samo Zebo ostatnio nagrał o tych ubraniach, wiesz, i podobieństwach, no i praktycznie każdą rzecz, którą pokazywał i porównywał, to mówił, że naciągane, nie? Więc nie wiem, no ja tak już wolałbym się trochę czymś innym zająć, tak szczerze mówiąc.
Mhm. No dobra. Ja będę chyba spadał, chyba że jeszcze z widzami sobie pogadam, bo jutro mam raniutko nagrywki z Natsu. Są jakieś ciekawe pytania do Natsu? Zadałbyś jakieś pytanie ciekawe?
Czy ja bym jakieś pytanie do Natsu ciekawe zadał? No na pewno bym zapytał o to, czy miała podobną sytuację, jak miała Kostera, nie? Odnośnie tego, że agencja sugerowała, żeby się...
A, nie, tak, to wiadomo, o skamach, to tam chcę z nią gadać. No dobra.
No tak, no to wiadomo, co będziesz pytał.
Mhm. No dobra, no to dzięki. Nara, typie.
No spoko, na razie. Hej.
<laughs> No, cześć.
<laughs>